Moi drodzy, jesteśmy już w kotłowni, gdzie mamy nasz kocioł Zębiec Agat. Zobaczcie, pamiętacie z filmów z tamtego roku, jak byłem tutaj na uruchomieniu tego kotła. Przyjechaliśmy w tym roku na przegląd. Ja już zacząłem ściągać obudowę, patrzeć się, jak on wygląda w środku. Pokażemy Wam kondycję tego kotła na chwilę obecną, jak wygląda sam palnik, co się na nim dzieje. Proszę, zobaczcie. Zobaczcie, moi drodzy. Wszystkie otworki są drożne. Bardzo dobrze wygląda kondycja tego palnika, bardzo fajnie wygląda popiół, dobry pelet. Zobaczmy na górze czyściutki, tutaj mamy sam popiół, więc jest to bardzo dobrze zadbany kocioł. Mamy w tym momencie hydraulikę, przypomnę, pompę kotłową, zawór czterodrożny, do tego pompę ciepłej wody użytkowej, pompę centralnego ogrzewania. Pamiętacie to już z poprzedniego filmu, jeżeli ktoś tego nie pamięta, może sobie obejrzeć film poprzedni z uruchomienia tego kotła. Na chwilę obecną, moi drodzy, ja ten palnik będę rozbierał i pokażę Wam jeszcze, jak to wszystko wygląda w środku. Będziemy go konserwować, będziemy w tym momencie go czyścić. No i będziemy ewentualnie doregulowywać kocioł, o ile zajdzie taka potrzeba. Na chwilę obecną widzę, że chyba raczej takiej potrzeby w tym modelu nie będzie. A więc zaczynam. Kochani, mamy już rozebrany palnik. Pokażę Wam teraz, jak on wygląda w środku. Nie mam naprawdę do niego żadnych zastrzeżeń. Zobaczcie, wszystkie otwory są drożne. Bardzo ładnie wygląda. Nic nie jest przegrzane. Ceramika, proszę, zobaczcie, nie czyściłem jej. O, nigdzie nie jest popękana. Bardzo fajnie to wygląda. Tutaj mamy, moi drodzy, grzałeczkę. Jeżeli doszłoby w Agacie u Was kiedykolwiek do wymiany, tutaj wymieniamy tą grzałkę. Musimy odkręcić 4 śruby, które znajdują się tutaj i wtedy wyjmujemy i wymieniamy grzałkę. To jest bardzo prosta wymiana. Musimy pamiętać w Agacie jeszcze o czystości fotokomórki, która zawsze musi być czysta, w zasadzie w każdym kotle, ale tutaj jakby jest to zapisane w karcie gwarancyjnej, żeby sprawdzać tę czystość fotokomórki. Słuchajcie, moi drodzy, rozmawiałem z panią, która użytkuje ten kocioł tutaj i zapytałem się, ile przepaliła peletu. Poinformowała mnie, że dom ma 190 m2. Jest to budynek, jak widzicie, już nawet po kotłowni po niemiecki, docieplony stropianem dziesiątką, ale dach jest niedocieplony. W tym momencie mieszka tutaj około 7 osób. Zbiornik na wodę tutaj mamy, moi drodzy, ponad 200-litrowy, 204 litry. I na cały rok z ciepłą wodą użytkową, utrzymywana temperatura w domu między 21 a 22 stopnie, wyszło około 6 ton. Dlaczego? Dlatego, że pani uczyła się jeszcze tego kotła. Przypuszczam, że tona byłaby mniej, gdyby nie to, że nie było komunikacji pomiędzy panelem pokojowym a kotłem, gdzieś ona się zgubiła, gdzieś przewodzik, on nam się poluzował i w tym momencie użytkownik po prostu przepalił więcej tego peletu, bo kocioł pracował, ale zawór czterodrożny jemu się nie otwierał. Więc w tym momencie chodziło to nie tak, jak powinno chodzić do danej sytuacji. Albo się zamykał, albo się otwierał, kocioł się nagrzewał do wyższej temperatury. Po usunięciu tego błędu diametralnie spadło tutaj spalanie i to był jedyny mankament, który dotknął klienta przez okres tego roku. Tak, klient nie ma się do czego doczepić, a bardzo sobie chwalił kontakt z firmą Elster, która produkuje te sterowniki, bo jeżeli była potrzebna jakakolwiek pomoc, od poniedziałku do piątku działają i wszystko telefonicznie pomogli rozwiązać każdy tutaj problem i szybciutko to zdiagnozowali, więc ja sobie chwalę współpracę z firmą Elster, jeżeli chodzi o te sterowniki, bo jeżeli chodzi o podejście do klienta i taką obsługę telefoniczną, to naprawdę nawet niektóre duże firmy mogą się od nich tego uczyć, więc pochwała tutaj dla chłopaków, bo naprawdę dobrze działają. Moi drodzy, ja już się zabieram za czyszczenie tego palnika. Myślę, że wszystkie najważniejsze wątki tego kotła mamy poruszone, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania co do tego kotła, to piszcie w komentarzach, postaram się na nie odpowiedzieć, bądź ewentualnie zrobić następny film z następnych kotłowni, gdzie coś ewentualnie się będzie działo, tylko że no, jeżeli chodzi o agaty, to tam nie mam żadnego problemu, ślad po nich ginie, jeżeli my je sprzedajemy, więc w tym momencie liczy się naprawdę dobrze podpięcie, ewentualna jakaś regulacja na początku i te kotły działają. Tak więc na wszystkie pytania Wam postaram się odpowiedzieć, a dla mnie teraz dajcie suba, dajcie lajka i do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć!